Pod moim ostatnim, jednym z ostatnich filmów, dynamika rynku krypto, dziesięć procent minimalny oczekiwany zysk, dwadzieścia pięć procent take profit i stop loss tylko na zielono, um, dostałem taki komentarz um, od Marka. I nie żeby tutaj się z Markiem sprzeczać ani nic w tym stylu, ale jest to, jest to cenny komentarz dlatego, ponieważ może wiele osób ma podobny tok myślenia lub też czasami postrzega to, co mówię, w podobny sposób. Powiem Wam tak. Oglądałem mnóstwo różnego rodzaju materiałów na temat tradingu z naszej strony oceanu, z drugiej strony oceanu, z góry, z dołu, po polsku, po angielsku i jeżeli mi się udało, to nawet czytałem tłumaczenia z innych, z innych języków. I jedno wiem, w pewnym momencie zaczyna człowiek zauważać, gdzie jest zupełny miał, czyli fast food, czyli nic nie warte, tylko i wyłącznie wypełniające głowę informacje, a gdzie właściwie można znaleźć jakiś konkret, coś, co popycha nas do przodu lub daje coś do myślenia. W większości przypadków, i powiem tak, w dużej większości przypadków, zaczynam coś słuchać, zaczynam coś oglądać, zaczynam o czymś czytać i od razu w głowie zaczyna mi się układać, że ojejku, to jest totalny miał, szkoda na to czasu, szkoda na to miejsca w głowie, jak najszybciej przestać, wyrwać się z tego toku myślenia i zabrać się stąd i znowu wrócić do podstaw i trzymać się tylko i wyłącznie zasad oraz tych rzeczy, które działają i które przynoszą cokolwiek, przynoszą, wnoszą do naszego, do naszego działania. I tak też w krypto ogólnie, ale ostatnio tak też w tradingu głównie. I tutaj podam przykład, nie? Że Marek pisze tutaj dosłownie pięć dni temu był ten film. Marek pisze, że aktualnie mamy trend spadkowy, więc ja mówiąc, że gram tutaj tylko longi, według Marka gram przeciwko trendowi, który, który, który właściwie jest. To jest najprostsza analiza techniczna według, według Marka. Ja odpisuję w swoim stylu, że dosłownie inaczej to widzę. Nic złego nie jest, jeżeli po prostu widzimy coś inaczej. Czas weryfikuje to, w jaki sposób co widzimy i e, oczywiście można się, można się pomylić, ale w tym przypadku ja akurat, e, ja akurat nie odpuszczam. Wiem, że ja robię to w ten sposób, jaki zawsze robię. Roz, roz, e, ułożyłem to sobie na części pierwszej. Wszystko wskazuje mi to, że ja robię to w taki sposób, jaki robię, więc widzę to inaczej. A więc Marek tutaj upiera się, że najprostsza analiza techniczna, jakieś tam oczywiście Fibos i tak dalej, coś tam tu podstaw i znowu dużo rzeczy, które, które robimy podczas analizy, to jest miał, totalny miał. Ja wiem, że miał to znaczy, wiecie co to jest miał? Miał to znaczy papa, papka. To znaczy, że nic nie warte wskaźniki. Trzeba naprawdę, nie mówię, że Fibo nie jest nic nie warte, nie mówię, że żaden wskaźnik nie jest nic nie warty, tylko chodzi o to, że trzeba wiedzieć, czy w danym momencie, w danym okresie czasowym to, co zakładamy, znaczy cokolwiek. Biorąc pod uwagę wszystko, co się dzieje wokół i w jakim i w kierunku cokolwiek wszystko wskazuje. Więc dlatego widziałem to w zupełnie inny sposób. No i tutaj oczywiście Marek mówi, że dużo ci zawdzięczam, dużo mądrych rzeczy mnie nauczyłeś, nieraz mnie zadziwiasz, że znasz rzeczy, których nikt nie wie, umiesz je przekazać, a nieraz dajesz się złapać na jakichś tam podstawach. Owszem, ponieważ znowu ja sprowadzam rzeczy do bardzo prostych elementów, które mają dla mnie działać. Nie próbuję wymyśleć lub wykreować sobie czegoś, co nie istnieje. I teraz najprostszą rzeczą, którą, którą chciałem Wam przekazać, choćby nawet z ostatnich dni, to była choćby ta pozycja, o której mówiłem wczoraj. A więc dwadzieścia osiem tysięcy pięćset za bitcoina, jak myślicie, w jakiej pozycji jestem? I większość, tak jak wczoraj zauważyłem, większość z Was, tutaj pięćdziesiąt procent prawie e, powiedziało, że jestem w longu, no i oczywiście odpowiednio wyczytało moje, e, moje założenia z tego, co zakładam. No i dzisiaj mamy to, co mamy, a więc mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy z czymś, czekajcie, zobaczę tutaj. dwadzieścia dziewięć tysięcy powyżej i jak widzicie, tutaj pozycja została otwarta, dwadzieścia osiem tysięcy pięćset i jesteśmy w tym miejscu, co jesteśmy. Przejdźmy na czterogodzinówkę. Dolny zakres cenowy niestety nie został złapany, więc tego mogę się już pozbyć.
W tym momencie jest to dziesięć procent minimalny oczekiwany zysk, tutaj jest dwadzieścia procent take profit, co znaczy, że ten take profit właściwie to już będę mógł sobie podnieść do góry na dwadzieścia pięć procent, a więc podniosę go tutaj, a więc to będzie mój take profit, a więc dwadzieścia pięć procent take profit i tak to w tej chwili, czekajcie, podniósł się czy nie podniósł się? dwadzieścia pięć procent i tak to zostawiam. Teraz, gdy wykres a, przeskoczy ten dziesięć, to dziesięć procent, to tutaj będę sobie podnosił tego stop lossa. Teraz tak, patrząc na, patrząc i, i znowu, patrząc na czterogodzinówkę w tej chwili, zobaczcie, teraz jest a, dwa procent, pięć procent dźwigni, czyli, e, czyli krótko mówiąc dziesięć procent. Tutaj widzimy dziesięć procent. I teraz, żeby to, co mówiłem wczoraj na filmie i to, co często powtarzam, w momencie, kiedy, kiedy właściwie widzę, że jest to w tym miejscu, co jest, to można by było tutaj spokojnie sobie założyć jakiegoś stop lossa na prawie na zero, czyli powiedzmy tutaj na jakimś procent dwa zysku założyć sobie stop lossa, tak aby w razie jakiejś Armagedonu nic się nie wydarzyło. I takie jest, i takie jest moje tutaj postrzeganie tego, co się dzieje w tej chwili na giełdzie i w taki sposób to rozgrywam. Zresztą tak jak napisałem, że traduję to, co widzę i, i po prostu rozgrywam, rozgrywam to, co widzę i gram za swoje, <laughs> krótko mówiąc. Więc zwróćcie na to uwagę, ponieważ wiele, wiele osób w tej chwili, szczególnie w, w, w okresie, w okresie hossy, gdy zaczną się duże ruchy cenowe, gdy wszystko zacznie się rozgrywać, wiele osób zacznie wrzucać wam miał. Miał, papę, fast food do kupienia, co będzie absolutnie nic nie warte. To będzie po prostu taki zapychacz waszej, waszej uwagi, odbierający totalnie e, miejsce i czas na to, aby skoncentrować się na konkretach, które są ważne. A ważne jest tylko to, aby każda transakcja, każda, e, każdy, każdy ruch, każde wejście w pozycję było udane i było zyskowne. Rule number one, jak mówi Warren Buffett, do not lose money.
Czyli trzymajmy się zasady numer jeden. Rule number two, patrz na rule number one, czyli zasada numer dwa, patrz na zasadę numer jeden, czyli do not lose money, nie trać pieniędzy. To jest zasada numer jeden. Zasada numer dwa, patrz na zasadę numer jeden i w kółko. Tyle, koniec, kropka. Każdy, każdy, każda papka, każda, każdy miał, każdy widzi misie, każde za co płacicie pieniądze, to są, to, to jest po prostu, jeżeli to nie jest, nie jest konkret, co kupujecie, to jest, to, to jest nic. Jeżeli chodzi o trading, ja bym, ja bym powiedział, że jedną z ważniejszych rzeczy, co jest, co jeżeli chodzi o, o trading, to jest, jeżeli jesteście na giełdzie, mówiłem to mnóstwo razy, Bybit, um, musicie po prostu opanować, ja porównywałem to do bolida, czyli do Formuły jeden, czyli opanować swojego bolida, opanować swoje narzędzie, wiedzieć, gdzie i jak i co się posługiwać, wiedzieć, gdzie co, który, które zaznaczenie, post only, co to znaczy, gdzie co kliknąć. To wszystko omawiałem już w moich filmach A B C Tradera, więc nie będę się powtarzał, ale w giełdzie następnej, czy to będzie phemex, czy to będzie następna giełda, która nie będzie miała K Y C, którą wiem, że wiele osób zależy na tym, żeby tradować na giełdzie bez K Y C, no to wrócimy do tych podstaw. Wrócimy dla wszystkich tych, co chcą, początku, chcą tradować ze mną i chcą zaczynać ten trading ze mną. Wrócimy do tych podstaw, omówimy sobie giełdę krok po kroku, jak obsługiwać, gdzie jest sprzęgło, gdzie jest hamulec, gdzie się wskakuje, gdzie się wyskakuje, gdzie jest spadochron bezpieczeństwa. Wszystko to sobie omówimy raz jeszcze na innej giełdzie i oczywiście nie jestem pewny, czy będę to robił na, tutaj na YouTubie i zajmował tutaj czas, gdzie możemy sobie spokojnie omawiać inne rzeczy, jak na przykład start sieci pulsechain, który będzie za niedługo, co się dzieje z Xenem i, i to, jak w tym, popatrzcie, ten Gwei jest niesamowity. I co się tutaj dzieje z tym wszystkim, więc prawdopodobnie będzie to ten zapowiadany przeze mnie pokój, gdzie będziecie mogli za podaniem swojego user I D wejść do tego pokoju, czyli macie user I D, user I D to jest coś tutaj, gdzie macie user I D, a więc z polecenia mojego jesteście, macie swój user I D, wtedy wchodzicie do tego pokoju i tam będziecie mogli korzystać z tych wszystkich moich filmów, które będą chyba tylko tam wrzucane i, i pokazywane. A, no i tyle. Więc Bybit, Zresztą jeszcze, jeszcze wrócimy do, jeszcze wrócimy do tych giełd, które, które właściwie sobie wybrałem, aby, aby zostać. Z Bybitem zostaję, więc sprawa, spra-, sprawa prosta, plus dwie dodatkowe giełdy, które, które dorzucę do, do, do miksu, na których będę tradował, dwie, które nie mają K Y C, więc, więc do tego wrócimy. Teraz pulsechain. Wiem, że wiele osób, wiele osób obserwuje i z komentarzy pod filmami wiem, że wiele osób do tego jednak PulseChaina, na tego PulseChaina czeka, więc ja również czekam i jedną rzecz chciałem tutaj zrobić, skoro już tutaj jestem, bo coś mi się tutaj zauważyło i chciałem, chciałem to zrobić specjalnie tutaj po to, abyście wiedzieli, że tak to jest. A więc a Patryk napisał, Xgrosz nie powie, że spadnie, a okej, okay. Hex, Heksymalista ma inne zdanie na temat startu sieci pulsechain niż ja i tak jak, tak jak po Heksyma, bardzo zachęcam do oglądnięcia jego materiału. Bardzo tutaj jest ważne, aby, aby mieć obie strony, obie strony jakby przeanalizować i, i, i wiedzieć swoje, zaprzewidzieć jakoś, nie przewidzieć, zaplanować swoje ruchy. Więc cieszę się, że, że nagrał materiał również na ten sam temat. Tak jak mówię, nie, nie umawiamy się na to, co nagrywamy, ale czasami nagramy coś w tym samym czasie, ponieważ prawdopodobnie jakby nie było, podążamy w tym samym kierunku, więc, więc, ale nie zawsze mamy to samo zdanie. Brawo dla mnie, że miałem inne zdanie od heksymalisty. <laughs> Więc, więc nieźle, ale tutaj jedną rzecz, co chciałem powiedzieć, że Patryk pisze, Xgrosz nie powie, że spadnie, bo ja akurat wczoraj mówiłem, że nie, czu, nie czuję tego spadku PulseChaina, bo zachęcał do poś-, poświęcania. Mija dwa lata, kasa zamrożona, do tego um, cena może spaść po starcie. Ryszard bla bla bla, reasumując, zamrożony kapitał, dwa lata, bla, spłukany i kończymy gównem. Ok, więc um, dla bezpieczeństwa Patryka um, chciałbym, aby, aby po prostu, aby po prostu nie został przeze mnie w jakikolwiek sposób namówiony na coś innego, więc pozbędziemy się Patryka, z, przynajmniej z Twittera. Na YouTubie nie mogę go zablokować, więc, więc niestety będzie mógł tutaj niechcący zostać niechcący zachęcony do czegoś, a tutaj przynajmniej tutaj go nie będę zachęcał i kusił na Twitterze, więc każdy, kto nie ma własnego zdania i kto myśli, że w jakikolwiek sposób jest do czegokolwiek zachęcany lub namawiany, Po prostu e, znaczy, że nie przeszedł testu I Q, jeżeli chodzi o, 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 o YouTube i powinien wrócić do oglądania Świnki Pepe. Więc e, namawiam. O Jezu, nie mylić z Pepe tym, co wyskoczyło ostatnio na, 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 na krypto. Uff, a, wróćmy do Pulsechaina, bo na chwilę jeszcze. Więc jeżeli chodzi o Pulsechaina, Explorer, w ogóle widzieliście tutaj Mainnet is closer than ever. Ten mainnet is closer than ever, closer than ever, closer than ever. Be careful, startujemy, startujemy, startujemy. O, jeszcze nie wystartowaliśmy. Dwa tygodnie, trzy, cztery, miesiąc, dwa miesiące, dwa tygodnie. Jesteśmy closer than ever before, ale nieważne. Żarty żartami. E, jest tu parę zmian na stronie. Rzeczywiście mainnet is closer than ever. Zobaczmy tutaj na ten e, Explorer. Cokolwiek to tu znaczy. Tutaj sporo ludzi robi różnego rodzaju ruchy na tym PulseChainie, próbuje zobaczyć, jak to wszystko tutaj działa. Możemy sobie sprawdzić swój Sacrifice Checker, a więc pod... Ok, podłączyć się tutaj do swojego Sacrifice, gdzie ten Explorer? Jeszcze raz mi się zmieniło, dlatego, bo mi Sacrifice Checker wyskoczył z moim adresem i ze wszystkimi moimi tokenami, więc musiałem e, cofnąć się lekutko. A więc Sacrifice Checker, możecie sprawdzić swoje poświęcenie, swoje wszystkie tokeny, jakie macie e, przyznane wam po poświęceniu i zobaczyć, jak to wszystko tutaj działa. Walidatory. Ktoś się pytał mnie o walidatora, czy ja będę kombinował coś z walidatorem. Raczej nie. Jakoś mnie, jakoś, jakoś mnie niespecjalnie kusi do tego overview. Jakoś mnie niespecjalnie kusi do tego, aby zostać walidatorem. Szczególnie, że w większości przypadków, a, a, a właściwie na samym początku na sto procent, walidatorzy to, co będą zarabiali, to jest dokładanie do interesu w tym momencie. A więc aż tak charytatywnie nie działam, więc, więc odpuszczę sobie, odpuszczę sobie bycie walidatorem. Um, validator leaderboard, zobaczmy tutaj. Income one day dwadzieścia cztery pulsy. Nie? Czy dwadzieścia, ile to jest? Nie, dwadzieścia tysięcy pulsów, tak. Ok. Nie, jakoś, jakoś nie, nie, nie ten, nie, nie kręci mnie w tym momencie, żeby się tym zajmować i, i rozkminiać to technicznie. Najbardziej chciałbym się skoncentrować na tym, co wydarzy się z Hexem, co wydarzy się z PulseChainem, z PulseXem i oczywiście do tego Śledzić sobie spokojnie Zen, który jest, który jest jeszcze raczkującym, raczkującym w powijakach tokenikiem. Więc tak na to patrzę. Dobra, tyle na dziś. Tyle na dziś, tyle na dziś. Dzięki wielkie i, i co? I um, dziesięć procent jest lepsze niż zero procent. dziesięć x jest lepsze niż sto x. Na razie, trzymajcie się, cześć. To znaczy nie. dziesięć procent nie jest lepsze niż sto procent. Co ja mówię? dziesięć procent w ręku jest lepsze niż czekanie wieczne na sto procent. dziesięć x w ręku jest lepsze niż wieczne czekanie na sto x. Chyba to chciałem powiedzieć. Dobra, na razie. Może za wcześnie dzisiaj ten film zaczynałem nagrywać. Jeszcze nie miałem wszystkiego poukładane, więc musicie niestety eh, wybaczyć. Lub nie.